Czasami wydaje się, że sławnym muzykom może ujść wszystko na sucho. Są jednak takie momenty, kiedy zdecydowanie przeginają i nawet zagorzali fani odwracają się ze względu na ich haniebne czyny. Przed wami pięciu artystów, którzy zniszczyli, no a minimum zachwiali swoje kariery tymi wybrykami. Numer pięć. George Michael robił dziwne rzeczy w łazience publicznej. Sława robi z ludźmi dziwne rzeczy. Na przykład sprawia, że myślą, że w porządku jest organizowanie imprez z dwunastoletnimi chłopcami i angażowanie się w lubieżne akty w publicznych toaletach. Ponieważ bycie sławnym oznacza, że jesteś niewidzialny dla innych ludzi w prawdziwym życiu. No albo coś w tym stylu. Wszyscy wiemy, kto zrobił imprezę poobiednią, a sprawa z publiczną toaletą prawdopodobnie również brzmi znajomo. Był to piosenkarz pop George Michael, który był znany w latach osiemdziesiątych z bycia symbolem seksu. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Michael został aresztowany za udział w lubieżnym akcie w publicznej toalecie. Trzeba jednak podziwiać tego kolesia, ponieważ po tym wszystkim uznał, że to jest właśnie jego moment. Niegdyś zamknięty w sobie Michael nagle zgadzał się na wywiady, a pod koniec skandalu zmienił się z zamkniętej w sobie gwiazdy na otwartą i dumną gejowską gwiazdę pop, choć technicznie rzecz biorąc już wcześniej się ujawnił, tylko że no nikt tego nie zauważył. Przyjaciele i rodzina dowiedzieli się o tym wiele lat przed incydentem w łazience, a on nawiązywał do tego w tekstach piosenek równie długo. Kariera Michaela nigdy tak naprawdę nie wróciła do normy, przynajmniej nie w Ameryce, gdzie wciąż było zbyt wielu homofobów. Dzisiaj Michael jest pamiętany głównie za publiczne przyjęcie swojej seksualności i pomoc młodym gejom w poczuciu, że mogą zrobić to samo. Numer cztery. Antysemicki wpis Kanyego Westa bardzo drogo go kosztował. Był czas, gdy Kanye West został okrzyknięty przełomowym artystą dzięki pozornie niekończącemu się ciągowi ogromnych hitów i współpracy z każdym, od Jay-Z'a, Rihanny po Daft Punk i Jamie'ego Foxxa. W ostatnich latach West stał się jednak bardziej znany ze swoich dziwacznych wybryków i kontrowersyjnych wypowiedzi niż ze swojej muzyki. Prawdziwa historia Westa jest tragiczna, ale z biegiem czasu coraz więcej osób było zdystansowanych przez jego nieprzewidywalne zachowanie. Od publicznego noszenia koszulki White Lives Matter po kontrowersyjne poglądy polityczne. Dla wielu osób ostatnią kroplą przepełniającą czarę goryczy był dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy West rozpętał potok antysemickich wiadomości na platformie X. Było to jedno z wielu stojących w długiej linii podobnych zachowań Westa, które wydawały mu się bezkarne. Mogę mówić antysemickie bzdury, a Adidas nie może mnie wyrzucić, chwalił się w podcaście Drink Champs. Jak się okazuje, no mylił się, Adidas, jego najbardziej lukratywny współpracownik, ostatecznie porzucił go w następstwie skandalu, zmniejszając jego szacunkową wartość netto o około dziewięćset milionów dolarów.
Łącząc to z wieloma innymi utraconymi partnerami biznesowymi, znacznym oburzeniem publicznym oraz różnymi wytwórniami i agencjami, które się go wypierają, jasnym jest, że reputacja Westa nie jest już do odbudowania. Zacięty playback na koncercie Milli Vanilli dla M T V. The Monkees dostali wiele batów za bycie wyprodukowanym zespołem. Ale przetrwali przez dziesięciolecia, ponieważ nigdy nie kłamali na temat tego, kim byli. Historia nie wspomina tak miło popowej grupy Milli Vanilli z lat dziewięćdziesiątych, ponieważ oni są zbudowani tylko i wyłącznie na kłamstwach. Frontmeni Rob Pilatus i Fab Morvan w zasadzie po prostu zsynchronizowali swoje usta, aby zdobyć sławę i fortunę. Duet nawet nie śpiewał w studio. Ich głosy były w stu procentach głosami innych piosenkarzy, którzy musieli zostać zaprzysiężeni w tajemnicy. Jak więc Pilatus i Morvan stali się twarzami Milli Vanilli, skoro to inni śpiewali? Producent Frank Farian uznał, że prawdziwi wokaliści są nierynkowi, więc zatrudnił dwóch tancerzy, żeby udawali, że to oni śpiewają. Nie zdawał sobie jednak sprawy z tego, że nie da się w nieskończoność milczeć na ten temat. Zwłaszcza jeżeli uda się wygrać Grammy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku Milli Vanilli występowali na żywo w M T V. Podkład z linią wokalu się zaciął i to właśnie podpowiedziało mediom, że coś może być na rzeczy. Zaczęto analizować sprawę, później doszły kłótnie z Farianem i coraz większa ilość faktów zaczęła się łączyć. No i niestety, Milli Vanilli stracili nagrodę i na tym wszystkim się to skończyło. Numer dwa. Przypadkowe odsłonięcie piersi zablokowało karierę Janet Jackson. Podczas występu w przerwie Super Bowl w dwa tysiące czwartym roku Justin Timberlake ściągnął skórzany biustonosz Janet Jackson i odsłonił jej piersi przed około stumilionową widownią telewizyjną. Timberlake miał odsłonić czerwoną koronkę pod gorsetem Jackson, a no skończyło się tym, że zerwał całość. Następnie amerykańska publiczność, Viacom, właściciel wielu stacji w U S A i Federalna Komisja Łączności zaczęły tracić rozum. Ponad pół miliona osób złożyło skargę do komisji, a ta chciała ukarać C B S grzywną w wysokości ponad pół miliona dolarów za incydent, który trwał, uwaga, około dziewięć szesnastych sekundy. Osobą, która ucierpiała najbardziej, była Janet Jackson. Viacom, który jest właścicielem M T V czy C B S oraz kilku stacji radiowych, chciał się zemścić, więc zakazali jej muzyki we wszystkich swoich stacjach. Potem kilka innych firm medialnych zrobiło to samo i wkrótce nikt już nie grał piosenek Janet Jackson. A na wypadek, gdyby się nie zorientowała, że coś jest nie tak, to nie została zaproszona na rozdanie Grammy. Warto zauważyć, że Timberlake został zaproszony na Grammy, a jego muzyka nie została zbanowana nigdzie. Numer jeden. Film biograficzny zaszkodził Jacksonowi.
Jackson został oskarżony o molestowanie Gavina Arvizo, który miał wtedy piętnaście lat. Został uniewinniony, ale od tego czasu nikt nie był w stanie zgodzić się co do tego, czy faktycznie był on molestatorem dzieci, czy po prostu może dziwnym kolesiem, który lubił nocować z dziećmi. Jednak jeżeli Jackson był tym drugim, no nie ma wątpliwości, że dokonał kilku naprawdę głupich i aroganckich wyborów. Jednym z nich był fakt, że regularnie pozwalał młodym chłopcom spać w swojej sypialni i sądził, że no, nie ma w tym nic absolutnie dziwnego. Powiedział to nawet w filmie dokumentalnym Living with Michael Jackson z dwa tysiące trzeciego roku, który prawdopodobnie był momentem, który doprowadził do jego upadku. Policja obejrzała film, wszczęto śledztwo, zrobiono nalot na jego rancho i zaczął się ten cały cyrk. Nie miało znaczenia, że został uniewinniony, ponieważ większość ludzi już podjęła się osądu. Jeżeli chcielibyście bliżej poznać Jacksona, to zachęcam do klikania w kartę, która pojawia się na ekranie, ponieważ odcinek o nim już kiedyś wrzucałem. Poza tym zachęcam oczywiście Was do pozostawienia suba oraz łapki w górę, ponieważ to bardzo pomaga mi w rozwoju kanału. Dajcie też oczywiście znać, o kim chcielibyście usłyszeć biograficzny materiał. Sekcja komentarzy jest Wasza. Trzymajcie się, dobrego tygodnia. Na razie, elo.